Ucieczka świętej Kingi przed Tatarami. Tłumnie, gwarno i niespokojnie było na dziedzińcu starosądeckiego klasztoru sióstr Klarysek. Lamentowały niewiasty, płakały dzieci, żalili się ludzie starzy i chorzy. Przygnał ich tu z okolicznych wsi strach przed tatarską nawałą, która szła w kierunku Sącza. Kto miał siły do dźwigania oręża, poszedł na mury. Słabsi budowali obronne wały, gromadzili kamienie i warzyli smołę. Kobiety, dzieci i starcy szukali zaś schronienia u ksieni klasztoru, księżnej Kingi, która klasztor założyła i sama do niego po śmierci męża wstąpiwszy, stała się jego przełożoną. Księżna pochylała się nad chorymi, karmiła głodnych i pocieszała strapionych. Ale budynki klasztorne nie były bezpiecznym miejscem. Wiedziano, że jeśli padnie miasto, w ręce Tatarów dostanie się również i klasztor. Dlatego znaczniejsi rycerze i mieszczanie radzący nad obroną miasta namawiali Kingę, by zabrawszy ze sobą zakonne siostry, kobiety i dzieci, opuściła klasztor i szukała schronienia w pienińskim zamku, dla tatarskiej ordy trudno dostępnym. Nie opuścimy klasztoru, odpowiedziała stanowczo Kinga. Nie będziemy szukać ocalenia w ucieczce. Tu jest nasze miejsce. To nie będzie ucieczka, odpowiadano jej. To będzie ratowanie życia. Twego, pani, twoich sióstr, licznej rzeszy niewiast i dzieci. Jeśli Tatarzyn zdobędzie miasto, czeka was pohańbienie, śmierć albo jasyr. Czyż nie lepiej zatem szukać ratunku poza klasztorem? Dała się w końcu Kinga przekonać i zabrawszy ze sobą cały skarbiec klasztorny, w otoczeniu sióstr, kobiet i dzieci, opuściła klasztor. W mieście zostali tylko zdolni do walki oraz ukryci w klasztorze chorzy i starcy. Droga na pienińskie szczyty była niezmiernie uciążliwa. Kamienie raniły stopy, niesione na plecach toboły przygniatały do ziemi, z każdym krokiem topniały siły. A tymczasem Tatarzy, zwiedziwszy się, że najcenniejszy łup wymknął im się z rąk, ruszyli jak najrychlej w pościg. Nierówny to był pojedynek. Z jednej strony wycieńczone kobiety, ledwie nogami powłóczące dzieci, z drugiej Tatarzy na rączych koniach, doskonale znające drogi i ścieżki. To też nie minęło wiele czasu, jak pełen trwogi okrzyk uniósł się nad uciekającymi. Tatarzy! Tatarzy nas ścigają! Nie ujdziemy im! Pani, ratuj! Dziesiątki rąk wyciągnęły się w kierunku Kingi. Obejrzała się księżna poza siebie. Rzeczywiście, niewielka odległość dzieliła rozpędzoną watachę od znieruchomiałych kobiet.
Strach przykuł je do ziemi. Dzieci podniosły głośny płacz. Uciekajcie! Nakazała Kinga. Zbierzcie w sobie wszystkie siły i uciekajcie! Poderwały się kobiety, wykrzesały resztki sił i rzuciły przed siebie. Kinga zaś wzniosła oczy ku niebu i trwała tak przez chwilę, a następnie wzięła do ręki grzebień i cisnęła go w kierunku, skąd zbliżali się Tatarzy. I oto stała się rzecz niesłychana. Z grzebienia wyrósł gęsty las pełen gadów i dzikich zwierząt, nieprzebytą ścianą oddzielając ścigających od ściganych. Straszna wściekłość ogarnęła Tatarów. Łupy, które były już tak blisko naraz, wymknęły im się z rąk. Wiele czasu minęło i wielu tatarskich wojowników zginęło, zanim wykarczowano przejścia i poradzono sobie z dzikim zwierzęciem. Daleko uszły w tym czasie sądeckie kobiety, ale cel ucieczki pieniński zamek wciąż był jeszcze niewidoczny. Tatarzy zaś, uporawszy się z przeszkodą, przyspieszyli pogoń. Na nic zdało się mylenie przeciwnika, krycie po lasach, ucieczka trudno dostępnymi dróżkami. Tatarska horda była znów coraz bliżej i ponownie jęk przerażonych i zrozpaczonych kobiet uderzył w niebo. Tatarzy! Pani w tobie nasze ocalenie! Nie lękajcie się, uspokoiła je Kinga. Podążajcie naprzód, a ja ich zatrzymam. Powiedziawszy to, odpięła różaniec i rzuciła go naprzeciw tatarskiej ordy. I oto stał się dziw drugi. Paciorki różańca przemieniły się nagle w pasmo górskie, które zagrodziło drogę pościgowi. I zanim Tatarzy pokonali nową przeszkodę, przedarli się przez trudno dostępne skały i szczyty. Odległość między nimi a uciekającymi ponownie stała się bezpieczna. Ale zagrożenie nie minęło. Tatarski upór rósł w miarę mnożenia się przeszkód. Zaciekłość podwajała ich siły. I po raz trzeci niebezpieczeństwo zawisło nad uciekającymi. I po raz trzeci Kinga je oddaliła. Tym razem rozbiła przed naciągającą pogonią zwierciadło, które rozprysło się na sto kawałków, a z każdego kawałka trysnął strumień wody i strumienie te połączyły się w jeden wartki nurt i uderzyły w tatarską jazdę. A siła uderzenia była tak wielka, że zrzuciła jeźdźców z koni i miotała nimi w wystające z wody głazy i pnie. Ratował się kto mógł, ale wielu porwały w zebrane wody, które potem Dunajcem nazwano.
Nie zrezygnowali jednakże Tatarzy z dalszego pościgu mimo nowej przeszkody. Teraz już nie tysiące, a jedynie setki wojowników ruszyły za zbiegami. Nie doszli jednak uciekających. Pieniński zamek udzielił im bezpiecznego schronienia. Na nic zdały się przypuszczane nań szturmy. Za sprawą Kingi bowiem czarna chmura spowiła zamek, sprawiając, że tatarskie strzały, miast razić obrońców, trafiły w nich samych. Tak to zdziesiątkowały bez łupów wracali Tatarzy do swoich stepowych siedzib.